Cofnę się myślą w czasy dawne co niepomiar. To je wtedy, kiedy po ojcowiźnie jeszcze gadziska ogromne stąpały, a ludziska ni to szabli nie mieli, ni innego oręża, co by im ułatwiło bestii skrócenie o głowę. Wiesz, dziewojo, co czynili? Bryłami kamiennymi w taką gadzinę i nie ma dwóch zdań, że od rzutu jednego takim skaliskiem gadzina jeszcze nie skora paść była. Ale wystarczyło jeno od żniwa do żniwa przypuszczać te szturmy, miotać tymi kamieniami, niby rozsierdzony tłum gapiów podczas niegodziwca publicznej egzekucji, to na tyle jego witalność uciszyli, że niedole na bestyję sprowadzić już mogli.